Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Total Tank Simulator. Dzisiaj zrobimy to, co mówiłem jakiś czas temu, że chciałbym zrobić, mianowicie Wielka Brytania przeciwko Francji. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. To oczywiście czas dajemy na nieskończony, pieniążki też. Jakąś fajną mapę sobie, nie wiem, może taka tu jest jakaś. Taka o będzie. No więc lecimy. No dobra, no to standardowo na początku robimy bez jednostek specjalnych. Jakieś czołgi, ale damy takie jeżdżące, żeby nie było. Dobra, zatem wydajmy rozkazy i zobaczmy, kto wygra tę bitkę. Francuzi z Anglikami się ruszają do boju. Prawda, tu już jakieś pierwsze ostrzały, jakieś pierwsze wybuchy. Wyjechały te takie słabsze francuskie czołgi. Te silniejsze angielskie, te są niszczone po prostu w trybie natychmiastowym praktycznie. To jest jeden strzał i taki czołg nie ma już praktycznie życia. Ale nadjeżdżają te większe, cięższe. Zobaczymy, jak one sobie poradzą z Anglikami. Już też chyba szału nie ma. Przecież jak tak patrzę na wskaźniki, to jedna i druga strona dosyć mocno już oberwała. No, wyrównana walka, wyrównana. Spodziewałem się, że jak Anglia ma więcej czołgów, to sobie łatwiej poradzi, ale to chyba też te niszczyciele francuskie może robią robotę. Tak by się wydawało. Ale patrząc na wskaźniki, obecnie Anglia wygrywa z Francuzami, chociaż nie jakoś bardzo.
No to Francuzi raczej przegrają to starcie. Raczej tak będzie. Ale to raczej więcej zrobimy jeszcze starć. Tu jest jeszcze ileś pojazdów do przetestowania, także jeszcze kilka starć sobie zrobimy. Jeszcze jedno na jakieś pojazdy, w sensie artylerię. Nie będą tutaj działa przeciwlotnicze, one będą później z jednostkami specjalnymi, jak już samoloty będą. Zrobimy sobie to jeszcze jakieś pojazdy są. Razem z piechotą pójdzie. Albo nie, zobaczymy. No i generalnie Francuzi tutaj już przegrywają. Ostatnie chyba dwa czołgi im zostały. Ostatni jeden. I tyle. No. I Wielka Brytania wygrała pierwszą rundę. A tem resetujemy sobie. No dobra, to usuwamy wszystkie jednostki. Dokładnie. I Wielka Brytania. Mamy niszczyciele czołgów, których nie przetestowaliśmy. Załóżmy, że możemy je teraz użyć. No tutaj czołgów nie będzie, ale niech już będą. Końca, żeby wszystkie... Ok. Jednostki. No i zaczynamy bitwę. Zatem obie strony ruszają do boju. Zobaczymy, co z tego zatem wyjdzie. Bo się tak w mieście teraz zaczęli bardziej ostrzeliwać. Wcześniej tam, a teraz jakby bardziej w wiosce. Tu jeszcze zaczęli też tutaj tak klasycznie na polu się ostrzeliwywują. O kurczę, jak nagle coś wybuchło. Ej, co to było? Co tu się stało? Czemu nagle tyle czołgów Anglikom wybuchło? Czemu oni tak mocno nagle przegrywają? Co jest? Czemu ich wszystkie czołgi zaczęły się nagle palić? Czemu one same zaczęły wybuchać? Co to się dzieje? Czyżby jakiś francuski pojazd miał jakieś takie dziwne zdolności? No aż ciekawe, bo Anglicy w zasadzie stracili wszystkie swoje czołgi praktycznie. Zresztą w sumie nie ma co się dziwić, no. Jezu, co się stało? Czemu mnie tak nagle wyrzuciło? Łacie cię. Jeszcze umarłem. O, a to osiągnięcie dostałem. Umrzyj od wywrócenia się na plecy. No.
No dobra, no nie chce mi się tych Anglików szukać. Jednak generalnie, no, co by nie mówić, myślę, że można spokojnie uznać, że Francuzi tę bitwę wygrali. Dobra. Usuwamy wszystkie jednostki, bo już żadnych nie chcemy. No i jednostki specjalne. To jest coś takiego, takie coś, takie coś. Natomiast Francuzi, chodzi o jednostki specjalne, to mają takie coś i linię Maginota. Linię Maginota postawimy sobie o tu. Dobra, więc give orders, start battle. Samoloty na siebie ruszyły. Francuzi mają ich mniej, więc generalnie raczej przegrają. No jeszcze ekipy żołnierzy biegnących na dole. No zobaczymy, jak to pójdzie. Ojej, spadochroniarze. No tu jedna ze specjalnych broni Anglików. Trafia te francuskie samoloty, je jakoś tam niszczy czy coś wyłącza po prostu. Więc one się rozbijają. Przez linia Maginota no nic takiego nie robi. Po prostu będzie strzelać i tyle. Nawet w górę, więc w miasteczku, jak zawsze, angielscy żołnierze ostrzeliwują się z francuskimi. No niezła sieczka. No tych francuskich żołnierzy tutaj dużo jest. Tych Anglików coś tak mało, albo... A nie, bo oni tu jeszcze idą. Oni do chat powłazili. Teraz się będą kampić przez wieczność. No dobrze. Taką mają panowie strategię. Francuzi natomiast są na zewnątrz. To jeszcze idą Anglicy. Tu są Francuzi, oni są na zewnątrz, czyli no, można powiedzieć, że mają gorzej, bo są na zewnątrz.
No ale Francuzi raczej przegrywają z tego, co widzę obecnie. Raczej tak. Lata jeszcze na niebie. Raczej się już wszystko porozbijało. Mamy wielki atak wojsk francuskich na umocnienia Anglików. No, ten wielki atak kończy się, bym powiedział, raczej tym, że Anglicy ich odpierają. Ci Francuzi tak niewiele mogą zrobić tak naprawdę. No, oni tak już... Ten francuski atak raczej zostanie odparty bez problemu przez Anglików. Tu ktoś jeszcze idzie, to my chyba kolejnych Francuzów, czyżby chcieli zniszczyć tajną broń Anglików? Najwyraźniej ona raczej na nich nie działa. A może działa? Ciężko powiedzieć, tak czy siak chyba nie działa. <laughs> Tak czy siak, no radaru... Tak, to jest radar. Tego radaru nikt nie broni, więc tak naprawdę no mogą go łatwo zniszczyć w tym momencie. No, chyba spalł ten radar. No właśnie, i po radarze. Także... No to w tym momencie tylko Francuzi mają coś specjalnego, mianowicie chodzi tu oczywiście o linię Maginota. Ale wygląda na to, że Anglikom nie udało się jednak utrzymać w tych pozycjach i walka jest bardzo wyrównana. Nawet jeżeli odeprą Francuzów, to dalej będą musieli zdobyć linię Maginota. A tam mają działa i karabiny maszynowe, więc podejście tam nie będzie łatwe. A Anglików jest coraz mniej. Tu jeszcze nadchodzą ci, co zniszczyli ten radar Tesli.
Ale Francuzi, jeśli patrzymy na wskaźniki, też mają coraz gorzej. Może oni zniszczyli tę linię Maginota. Oni chyba wyszli z tej linii Maginota. No ta, nie, zniszczyli linię Maginota. Czyli jednak Francuzi też już nie mają swojej specjalnej broni jednostki. Czyli teoretycznie Anglicy powinni to wygrać. Też ciężko powiedzieć, jak tak patrzę te wskaźniki, to walka jest tak wyrównana, że ja nie mogę. Jak Francuzi znowu nie użyją jakiejś tajnej broni, teraz nawet to może im się nie udać, chociaż z drugiej strony teraz wygląda nawet tak, jakby Anglicy jednak mieli to wygrać. O, tymi miotaczami tych Anglików niszczą. No i chyba Francja wygrała. Tak, Francja wygrała. Ostatecznie jednak Francja zwyciężyła. Też używają więcej jednostek, więc... Ale no... Francuzi też stracili więcej. No więcej mieli, no. A zatem, moi drodzy, ostatecznie wygrała Francja. No ja przyznam, że trochę się nie spodziewałem. Myślałem, że Anglicy, biorąc pod uwagę, że mają więcej sprzętu, to wygrają. Ale gdyby nie to, że stracili wtedy podczas tej drugiej walki w jakiś dziwny sposób stracili większość armii, to gdyby nie to, to zapewne by wygrali z Francuzami. No ale stało się, co się stało. Dziękuję za oglądanie, czołem.